Szanowni Państwo, jesteśmy tu dzisiaj również z tego powodu, że już działa nasze poselskie biuro, o którym informowaliśmy kilka miesięcy temu podczas poprzedniej konferencji prasowej i serdecznie wszystkich mieszkańców zapraszamy również do spotkań w tym biurze. Za nami kolejny etap łączenia lewicy. Wszyscy jesteśmy teraz już nową lewicą i mamy w niej dwie frakcje. Frakcję Wiosna i frakcję S L D. Nasi starsi koledzy w wierze z S L D są bardzo bogaci w doświadczenie polityczne, państwowe i parlamentarne. My jako młodsi politycznie z Wiosny korzystamy z tej ich wiedzy, z umiejętności, z tego doświadczenia. My to z kolei nowa siła i nowa energia, również bardzo, e, działająca prężnie młodzieżówka. Myślimy więc, że ta mieszanka będzie miała bardzo dobre polityczne efekty. A polityczne efekty to coś dobrego dla Polek i Polaków. Chcemy Polski sprawiedliwej, europejskiej i świeckiego państwa. Państwa, w którym wszystkim będzie żyło się dobrze, w którym wszyscy będą szanowani, w którym będzie szkoła na odpowiednim, nowoczesnym poziomie. Nie tak dawno zbieraliśmy podpisy pod wotum nieufności przeciwko ministrowi Czarnkowi. Ten człowiek niszczy polską szkołę z ogromną energią. Młodzi ludzie, którzy są też wśród nas i którzy o tym powiedzą, są tym przerażeni. Szkoła nie może być instytucją, która kogokolwiek wyklucza, poniża. Szkoła musi być dla wszystkich, aby wszyscy tam się dobrze czuli.
To bardzo istotna sprawa, bo pokazuje, w jaki sposób zaciemniane są finanse publiczne. Zgodnie z informacjami, które uzyskaliśmy, około dwieście miliardów złotych jest wydawane praktycznie bez kontroli społecznej, bez kontroli parlamentu. To bardzo istotne również dla samorządów, również dla Szczecinka, dla, dla powiatu szczecineckiego, bo te środki między innymi mają trafiać do samorządów w sposób jawny, w sposób uczciwy, w sposób transparentny, a niestety to pokazuje, że z tym są bardzo duże problemy.
Dzień dobry, Paulina Budzyńska.
Szanowni Państwo, niedopuszczalne jest to, by minister odpowiedzialny za kształcenie młodych ludzi był fanatykiem religijnym i homofobem. Karygodne jest głoszenie tego typu poglądów o kobietach, porównując je do inkubatorów. Jego wypełnienie, jego wypowiedzi wypełnione są e, nienawiścią, która rozlewa się coraz bardziej po całym naszym kraju. Jako, jak dzieci i młodzież mają czuć się bezpiecznie w szkole marzeń Czarnka, w szkole, która ich nie akceptuje, nie dba o ich stan psychiczny, nie przekazuje wiedzy i faktów. Narzuca się im jeden nurt myślenia. Jak mają czuć się wolni w poglądach i ekspresji? Szkoła ma być otwarta, ma przekazywać takie wartości jak tolerancja, wzajemny szacunek i podstawy do życia w społeczeństwie. Jesteśmy tutaj po to, by poprzeć głosy sprzeciwiające się. To głosy młodych ludzi, to głosy rodziców i głosy nauczycieli i nauczycielek. To te głosy nauczycieli i nauczycielek to są głosy, które boją się odezwać, bo boją się, że stracą swoją pracę. Potrzebujemy takiego ministra, który będzie stał na straży wszystkich uczniów i nie dyskryminował nikogo. Zamiast tego mamy ministra edukacji Przemysława Czarnka, a tak naprawdę Przemysława Czarnka, rzeźnika praw dziecka. Dziękuję za uwagę.